Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na konferencji po meczu K K S Kalisz P K S Racot. K K S zwyciężył dwa do zera po bramkach Błażeja Ciesielskiego i Remigiusza Malickiego. Witam trenera gospodarzy pana Krzysztofa Pawlaka, trenera gości pana Dawida Dominiczaka i wszystkich dziennikarzy. Najpierw poproszę trenerów o podsumowanie spotkania, a później o zadawanie pytań. Może zaczniemy od trenera drużyny gości.
Przyjechaliśmy tutaj, nie ukrywam, że z wielką frajdą na mecz o godzinie osiemnastej, bo to po raz pierwszy u nas w historii się zdarzyło, że mecz ligowy rozgrywamy w takich warunkach. Wiedzieliśmy, że oczy całej pewnie Wielkopolski, a co najmniej południowej, będą skierowane tutaj na tą godzinę i chcieliśmy się pokazać z dobrej strony. Myślę, że wstydu nie ma, natomiast no, wynik oczywiście nas nie satysfakcjonuje. Po ostatnich dwóch zwycięstwach z Kaliszem w tamtym roku no, liczyliśmy, nie ukrywam, tutaj też na sprawienie psikusa po raz kolejny i wygrania tego meczu, albo przynajmniej wywiezienia remisu. Z takim przeciwnikiem, jeżeli już gramy, to musimy wykorzystywać każdą sytuację. Myślę, że stworzyliśmy ją pierwszą, bardzo groźną i gdyby zakończyła się bramką, no może, może potoczyłoby się to inaczej. Oczywiście gospodarze prowadzili grę, to był też element naszej taktyki, żeby oddać to prowadzenie gry przeciwnikom i czyhać na wyprowadzenie kontry. Zagraliśmy odważnie, myślę, dwoma napastnikami. Tak jak mówię, mogę być zadowolony z postawy zawodników. Gratuluję gospodarzom zwycięstwa.
Trenerze?
Wiedzieliśmy, jak trudne spotkanie nas czeka. Jak tu trener wspomniał, po dwóch zwycięstwach chcieliśmy przerwać pasę, żeby Racot cały czas górował nad K K S-em. Udało to się w, nie, w niezmiernie trudnych warunkach. Nie będę tego tłumaczył nieobecnością niektórych zawodników podstawowych, czy to kontuzja, czy to kartki. Natomiast ci, którzy wyszli, sprostali zadaniu, bo w naszej sytuacji zgubienie jakichkolwiek punktów to jest, jest porażką. Przeciwnik bardzo wymagający, dobrze, dobrze biegający, dobrze zorganizowany, ale myślę, że nie będę nieskromny, jeżeli powiem, że wygraliśmy zasłużenie. Sprawiło nam to ogromną frajdę. Cieszymy się, że jesteśmy już tak blisko lidera, ale dużo spotkań przed nami i musimy w następnych meczach zagrać lepiej, a przede wszystkim skuteczniej, bo rzeczywiście Racot stworzył pierwsze sytuacje, gdzie fantastycznie obronił Jacek. Natomiast później mieliśmy, szczególnie w drugiej połowie, kilka sytuacji, które powinny zakończyć się bramkami. A tak jak cały czas powtarzam, żeby było jedzenia dla małej łyżeczki, tylko żeby było co, co nabrać i wygrywajmy jedną bramką, ale w taki sposób, który będzie nas upoważniał do tego, żeby myśleć o przewodnictwie czy o czołówce tej klasy rozgrywkowej. Dziękuję bardzo.
Panowie?
Ja może zapytam trenera gości. W tym pierwszym meczu odniosłem wrażenie, że zawodnicy K K S-u Racot wyszli na boisko chyba bardziej tacy zdeterminowani, bo można powiedzieć, że tam naprawdę walczyli o każdy centymetr boiska, zdominowali naszą drużynę. Czy dzisiaj może ta atmosfera meczu przy Jupiterach sparaliżowała trochę pańskich zawodników? Czy może po prostu K K S Kalisz ma na dzień dzisiejszy zdecydowanie mocniejszą ekipę niż w tamtej rundzie?
Nie, myślę, że nie, nie byliśmy zdeprymowani. Po zawodnikach nie było widać żadnej presji takiej, żeby akurat tutaj gdzieś to wpłynęło na postawę na boisku. Mieliśmy też swoje kłopoty, ja tam też nigdy nie tłumaczę, że to kartki czy kontuzje. Najwięcej mieliśmy akurat kłopotów z zestawieniem linii defensywnej, o to się baliśmy, a w meczu jeszcze wypadali nam podstawowi zawodnicy z obrony, dlatego tutaj mieliśmy jedynie kłopot zestawić, bo praktycznie trzech pomocników grało na, na, na środku obrony i dwóch y, bokach obrony. Także tutaj raczej presji nie odczuwali. Na pewno spotkały się inne drużyny niż y, graliśmy latem. Wtedy myślę, że było też dużo błędów ze strony Kalisza w ustawieniu i zachowaniu niektórych zawodników. Dzisiaj widać, że to jest inny całkiem zespół już z doświadczonymi zawodnikami ogranymi. Także to były raczej dwie drużyny różne, które spotkały się jesienią, a teraz wiosną.
A trenerze, dzisiaj cały mecz Remigiusz Malicki to samo. Czy to jest taki napastnik, którego brakowało w tym zespole? Spróbowałeś troszkę może.
No mamy tam wakat i Remigiusz jest jednym z tych, który walczy o miejsce. Na pewno dzisiejszą postawą e, zasługuje na to, żeby, żeby grać, no ale pewniaków nie ma. No, myślę, że na mecz teraz trudny w Kościanie i Lis, i Chojnacki na pewno, a Lis ze znakiem zapytania dojdą, także, także to są zawodnicy ze składu podstawowego i trzeba będzie jakieś tam, jakieś tam delikatne roszady, roszady porobić, bo dzisiaj nie graliśmy żadnego super meczu. Zdarzały nam się dużo, dużo lepsze spotkania, ale sami widzieliśmy, jak trudne, jak trudne boisko było, ile razy ta piłka nie pozwalała zawodnikom pograć z pierwszej, bez przyjęcia, zawsze gdzieś tam coś tam się stawało, stawało na przeszkodzie. Także cieszę się z tego, że pomimo trochę słabszej postawy, gdzie dużo strat, takich niewymuszonych strat, a szczególnie w końcówce, gdzie tam głowy już się pogrzały, każdy chciał iść do przodu, strzelać bramki i tak dalej, no, no to no jeszcze nad tym musimy, musimy popracować, ale grając, można powiedzieć, przeciętnie, cieszą, cieszą zdecydowanie trzy punkty.
Za tydzień bardzo ważne wyjazdy do Gościanu i to jest szansa, żeby nie odskoczyć od tego zespołu Stali
No, to są, to są nieporównywalne spotkania. My możemy tam i zabłysnąć, i, i, i wygrać. Ja, ja, ja cały czas wskazywałem, że jesteśmy jednym z kandydatów do awansu. Widzimy, jak gra Leszno, jak lideruje Ślesin, jak goni Kościan. Czarnym koniem cały czas myślę, że jeszcze się obudzi Konin. Pępowo dużo punktów urywa, dwa, dwa, dwa zwycięstwa. Także, także Dla nas nie ma meczów, meczów czy łatwiejszych, czy trudniejszych. Przekonaliśmy się dzisiaj o tym, czy tydzień, tydzień wcześniej w, w kole, także nie patrzymy, nie patrzymy z kim gramy. W każdy mecz rozpatrujemy osobno i każdy mecz traktujemy w kategorii meczów najważniejszych. Trzy punkty. Ale to jest sport, no. To nie możemy założyć, że, że będziemy wszystko, wszystko wygrywać. Przeciwnicy też się zbroją, też trenują, też Kalisz podglądają i z Kaliszem chcą wygrać, dlatego, dlatego w tych kategoriach sportowych musimy to rozpatrywać.